Masz coś dobrego na zimno do pracy? Bo twoi widzowie chyba często o to pytają.
Mam coś specjalnego, zaraz Ci pokażę. No obok tej propozycji do pracy, do szkoły nie można przejść obojętnie. Wielki gigawrap albo rolada. Zdecydujcie sami, co tu bardziej pasuje. Robisz takiego potwora na blasze do pieczenia, zawijasz i dzielisz na ile chcesz. Idealna propozycja do zrobienia na raz, dzielenia na porcje i do zjedzenia na zimno. Będzie Pan zadowolony. No witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Policzonej Szamy. Dzisiaj robimy giga proteinowego wrapa, taką roladę, na niskowęglowodanowym spodzie z dużą ilością warzyw. Meal prepowy odcinek, no bo szykujemy na jedną całą blachę właśnie taki spód, wypełniamy całością, super nadzienie, twarogowo-śmietankowe wypełnienie, różne dodatki, u mnie dzisiaj akurat będzie to łosoś, zawijamy i mamy świetną rzecz, którą możemy dzielić na ile tylko chcemy. Ja robię to na 4 sensowne porcje, wtedy w porcji dostaję 40 gramów białka, bardzo fajna opcja śniadaniowa. Wsadzić do pojemnika, wziąć do pracy, bo rewelacyjnie smakuje na zimno. Nawet dla dziecka można zawinąć w papierek do lekkiego pojemnika. Pamiętajcie, że super pojemniki dostępne są u Szamy, zapraszam serdecznie do linku poniżej. No i do plecaka. Dostaję naprawdę fajne, pełnowartościowe danie i nawet imprezowo. Zobaczcie, pokroić sobie takie plastry, wyłożyć jak zimna płyta i co? Wykładamy na stół i znika w parę minut. Co jest potrzebne? Na taką jedną wielką blachę jako wrap, niskowęglowodanowy wrap, to będzie jedna cukinia, dwie marchewki, ziemniaki, dwa jajka, żeby to wszystko razem zlepić i również rewelacyjne spoiwo to starty parmezan. Drobinki wnikną w przestrzenie między warzywa, fajnie pozlepiają, troszeczkę tłuszczu i super smak przede wszystkim. Więc łapcie wszystkie składniki, róbcie screenshota, zapisujcie, za chwilę zaczynamy i po drodze zobaczycie dodatki, co ładuję do środka, a taki fajny twarogowo-śmietankowy serek, wykorzystując całe paczki, czyli mamy no waste'a, to co lubicie i czego będzie więcej już za niedługo. Śledźcie kanał. U mnie jeszcze łosoś, no i jakieś warzywa, rukola. Zobaczycie po drodze. No to co? Zaczynamy. Mamy warzywa właściwie obrane, zapomniałem tylko o cukinii, żeby pozbyć się dupek. No i potrzebna duża micha. Będziemy ucierać. Ja się wspomagam maszynką. Maszyna do mielenia mięsa ma też fajne przystawki do ucierania na dużych oczkach. Lecimy. W parę sekund cukinia znika. Z marchewką jest podobnie. No i oczywiście, gdy ktoś nie ma maszynki, to pozostaje ucieranie ręczne. Oczywiście trochę dłużej, ale uwierzcie mi, że warto. Potem cebula i ziemniaki. Wszystko starajcie się robić w miarę szybko, bo cebula, ziemniaki puszczą zaraz soki. Dlatego ziemniaki polecam używać tych starszych, nie nowe. Właściwie to piekarnik możecie już nagrzewać, bo dodajemy jeszcze tylko jajka, starty parmezan, wyłożymy na blachę i od razu do piekarnika. Tak jak mówiłem, aby nie puściło zbyt mocno wody. Doprawiam jeszcze tylko obficie świeżo mielonym pieprzem, nieco soli i możemy brać się za mieszanie. Zróbcie to dokładnie, aby wszystkie składniki były równomiernie wyłożone po całej masie. Przede wszystkim chodzi o to jajko i parmezan, żeby równomiernie dotykał wszystkich składników każdego warzywa. Jest tego sporo, objętość jest duża, ale obróbka też zrobi swoje i trochę nam odchudzi wrapa. Gdy masa wymieszana, bierzemy blachę do pieczenia, na nią papier do pieczenia i wykładamy całość. Ilość składników jest optymalna, pozwala na stworzenie odpowiedniej grubości wrapa, wrapa niskowęglowodanowego, taki fajny, warzywny wrapik. Jak widzicie, soki, prawdopodobnie cebula, ziemniaki, no i trochę jajko gdzieś tutaj już puszczają, spokojnie zbieramy to z powrotem i równomiernie rozkładamy. Starajcie się zrobić to tak, aby nie było szczelin, jakichś przerw, żeby wrap po prostu po upieczeniu nie miał jakiejś nieszczelności. Jajko i parmezan też zrobią swoje, zrobią takie spoiwo. Wszystkie składniki ładnie nam się połączą, będą wtopione w siebie, zobaczycie. Rozłóżcie to dokładnie do samych krawędzi blachy, starając się, aby zbyt mocno nie wyleciało za papier, bo przyklei się do blaszki i wtedy się po prostu rozedrze. No to lecimy z piekarnikiem, wsuwamy gdzieś bardziej w dolną okolicę piekarnika. Piekarnik rozgrzany na 180 stopni w termoobiegu. Spokojnie te 30 minut tutaj musi to zostać. Warzywa ładnie się obrobią, ziemniak straci surowość, wszystko się wtopi w siebie i zobaczycie, dostaniecie fajny, elastyczny kawałek wrapa. Taki trochę lawasz, ten kwadratowy, prostokątny. Ja gdzieś w połowie czasu zauważyłem, że nierównomiernie mi przypiekają się warzywa, więc całą blachę odwróciłem. Na sam koniec po 30 minutach dorzuciłem jeszcze 20 stopni więcej, więc 200 stopni ostatnie 5 minut, aby dostać jeszcze lepsze przyrumienienie. No i co jest ważne, słuchajcie, mieliśmy 35 minut, więc w tym czasie robię teraz te czynności, co Wam pokazuję. Przede wszystkim to nasz farsz biały, farsz twarogowo-śmietankowy, połączenie chudego twarogu, całe opakowanie i również całe opakowanie takiego serka śmietankowego, chrzanowy smak. Bardzo fajny, wyrazisty posmak, no i też cały kubek, nie będziemy się tutaj pierniczyć. Doprawiam świeżo mielonym pieprzem, solą, no i u mnie jeszcze świeży koperek. Bardzo fajnie będzie się łączyć z wędzonym łososiem. Cały pęk tutaj kopru, nożyczkami fajna technika, obcinam, ładuję do środka. Wymieszajcie wszystko dobrze i dostajecie naprawdę bardzo fajny twarogowo-śmietankowy serek. Będzie to pierwsza warstwa na naszego wrapa, wyłożona zaraz po tym, jak nam się upiecze i trochę lekko ostygnie. Z przygotowań składników, no to będzie jeszcze może pomidor, bo jest tego czasu, więc możemy sobie pozwolić. Dużego biorę, bardzo dużego pomidora malinowego, bo chcę mieć duże plastry, takie, żeby się łatwo zawinęły, wiecie o co chodzi. No i dosyć cienkie, 3-4 mm, około 6 plastrów takiego pomidora. Oprócz tego do środka wlatuje również rukola oraz wspomniany wędzony łosoś. 300 gramów załaduję do środka, więc to są dwie paczki po 150. Często znajduje się promocja na wielosztuki, nawet w Biedronce i Lidlu, więc warto skorzystać. No i wracamy do naszego wrapa. Zobaczcie, czas minął i otrzymałem naprawdę piękne przyrumienienie. Świetny kolor, odpowiednie reakcje, karmelizacja Maillard, no tego potrzebujemy, to też daje smak. Dajcie mu chwilkę ostygnąć, nie wyciągajcie go na ciepło, nie próbujcie zbyt mocno ruszać z tego papieru. Wiecie, wysoka temperatura wpływa na mniejszą lepkość, więc zostawcie to na 5 minut do ostygnięcia, tak aby można było spokojnie blachę w rękach ruszać. Ja oczywiście nie wytrzymałem, ale przy okazji Wam pokazuję, że wrap od papieru ładnie odchodzi.
Dobra, po tych 5 minutach możemy sobie z każdej strony delikatnie odgiąć tego wrapa, odkleić go od papieru, aby łatwiej nam się później go po prostu zawijało. Ale niech zostanie na blaszce tak jak jest. Pora na nadzienie. Ładuję cały serek twarogowo-śmietankowy, dokładnie go rozsmarujcie, również jednolitej grubości na całej płaszczyźnie i zostawiam tutaj po mojej prawej stronie trochę miejsca. Tutaj będzie nam się wrap kończył, zawijał na sam koniec, więc nie chcę już tutaj składników, niech nie robią żadnej grubości. Te 3-4 cm niech się wrap po prostu ładnie sklei z wrapem. Porcja rukoli, trochę zieleninki, nikomu nie zaszkodzi, zawsze zdrowiej od samego patrzenia. No i wędzony łosoś. On ma tutaj takie fajne plastry, zazwyczaj jest w plastrach, więc wykładam równomiernie również cała powierzchnia, cała płaszczyzna. Pomidory, plastry cienkiego pomidora wykładam w dwóch takich kolumnach, no i zaczynamy najlepsze, zawijanie. Możemy wspomóc na początku się papierem, tak jakbyśmy robili sushi, zawijali sushi właśnie bambusową podkładką, to możemy na początku tutaj tak samo wspomóc się papierem i zawijamy. Po prostu rolujemy jednego wielkiego wrapa, kebaba, roladę. Dojeżdżamy do końca i mamy tego kabana. U mnie sensowna porcja to 1/4 całości. Przekroimy na pół, te połówki jeszcze na pół. O tak. Popatrzcie tylko na tą zawartość. Można sobie zapakować do sreberka albo po prostu zjadać jak wrapa kanapkę. Ale przepyszna kompozycja, moi drodzy. Właśnie po to sreberko, żeby nic się nie wysypywało. Prześwietna kompozycja, ilość serka optymalna. Oczywiście mocno czuć łososia. Delikatnie wyczuwalne te warzywa. Świetna opcja low carbowa. Naprawdę polecam. Nawet gdzieś chrupnie. Czasami tam, gdzie mamy przypieczenie, fajnie nam chrupnie. No i co ważne, możemy sobie dzielić na ile tylko porcji chcemy. I ciach, mamy ukrojony plasterek, możemy poczęstować, zjeść jako przekąskę. O, zobaczcie tylko, jak to wygląda przepięknie. Jest naprawdę przepysznie, polecam każdemu. Kochani, standardowo łapa w górę, komu się podobało. Piszcie komentarze, kto zrobił tą giga proteinową roladę i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!